Chrystus nam dzisiaj nie tylko obiecuje, ale daje życie wieczne. Niektórzy myślą, że życie wieczne to jest coś odległego, coś, co kiedyś będzie po śmierci, kiedy znajdziemy się w niebie. No to jest prawda, życie wieczne czeka na nas w niebie, ale zapominamy o tym, że ono zaczyna się tu i teraz. Wielu ludzi nie myśli o życiu wiecznym, bo mówią, trzeba się skupić na doczesnym, na tym, co jest tu i teraz. Jak już się urządzimy w tym doczesnym, jak już będzie to mieszkanie, jak już będzie odpowiedni stan na koncie, jak już wszystkie sprawy tego życia doczesnego jakoś lepiej lub gorzej sobie opanujemy, no to wtedy będziemy myśleć o tym życiu wiecznym. A to jest nieporozumienie. Bo doczesność przeżywana bez perspektywy wieczności czymże jest? Czekaniem na śmierć albo uciekaniem przed tą śmiercią w różnego rodzaju eliksiry młodości. Doczesność, w której nie ma perspektywy wieczności, jest przepełniona lękiem, który można przeżywać albo można od niego uciekać, ale on będzie. Natomiast wieczność zaczyna się tu i teraz. Bo człowiek, który doświadcza w sobie życia wiecznego, to jest człowiek, który już nie nosi w sobie lęku. Jezus nam to dzisiaj obiecuje, mówi, że każdy, kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Ale mamy takie doświadczenie bardzo często, myślę każdy z nas, że chociaż karmimy się tym ciałem Chrystusa, przychodzimy do Kościoła, uczestniczymy w sakramentach, to w naszym życiu nie brakuje lęku. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, bo jesteśmy podobni do drwali z pewnego kawału, który to mówi o drwalach, którzy rąbali las siekierami, ale ich firmę wykupiło jakieś wielkie konsorcjum, kupiło im piły spalinowe, takie wiecie, mechaniczne. No ale oni to wzięli, poszli do lasu, wracają z tego wyrębu i mówią, nie no, siekierami lepiej się rąbało. Ci tacy zdziwieni mówią, to weźcie jeszcze raz, spróbujcie. Ci znowu poszli, ale mówią, nie, nie, lepiej siekierą. No to ci tacy zdziwieni, o co chodzi, dlaczego oni wolą siekierami, może coś jest zepsute w tych piłach, posłali jakiegoś mechanika, żeby to sprawdził. Ten wziął piłę, pociągnął za tą linkę, ta piła zaczęła chodzić, a ci drwale tacy zdumieni mówią, a to o to chodzi. No tak jest, się śmiejemy, a ci drwale to jesteśmy właśnie my. Bo włączone lepiej działa. I tak samo jest z sakramentami. My możemy te sakramenty przyjmować, ale dopóki my ich w pewnym metaforycznym sensie nie uruchomimy, to one będą miały niewielki skutek w naszym życiu. Tak, ta msza święta będzie ważna na podstawie wiary całego Kościoła.
Ale będzie dla nas owocna wtedy, kiedy my, można powiedzieć, ją uruchomimy w naszym życiu. A w jaki sposób to zrobić? Jeden z ojców Kościoła, kiedy mówił o Eucharystii, mówił, że kiedy jesteś zaproszony na ucztę do kogoś bogatego, to bacz, że będziesz musiał odwdzięczyć się tym samym. Jeśli on suto zastawił stół, to i ty będziesz potrzebował potem jego zaprosić i w podobny sposób go ugościć. Jeżeli my chcemy, żeby Eucharystia była skuteczna w naszym życiu, to musimy dać odpowiedź na to, co nam Chrystus dał. A On mówi jasno dzisiaj w Ewangelii, że chlebem, który On nam daje, jest Jego ciało wydane za życie świata. Eucharystia jest ofiarą Jezusa Chrystusa, ofiarą krzyża, w której oddaje swoje życie i swoją śmierć mi i Tobie, żeby nas wyzwolić z naszych grzechów, żeby dać nam życie, życie nieśmiertelne. Mamy odpowiedzieć tym samym, ale spokojnie. Nie chodzi o to, że mają was dzisiaj ukrzyżować, żeby Eucharystia stała się skuteczna. Bo Bóg mówi w Ewangelii, cytując Psalm 40, że pragnie miłosierdzia, a nie ofiary. Jak to rozumieć? Co mamy dać w ofierze Bogu? Jak uczynić tę Eucharystię skuteczną? Z pomocą nam tu przychodzi pierwsze czytanie o proroku Eliaszu. Proroku, którego Pismo Święte nazywa, że był prorokiem, prorokiem jak ogień. Najwybitniejsza postać Starego Testamentu obok Mojżesza. I dzisiaj czytamy, słyszymy w czytaniu o proroku Eliaszu, który przeżywa depresję, który się zniechęcił, usiadł pod drzewem i mówi: zabierz mi życie, bo nie jestem lepszy od moich przodków. Bo doświadczył swojej słabości. Wydawało mu się, że jest takim superbohaterem, bo rzeczywiście przez ponad 3,5 roku prowadził samotną walkę przeciwko całemu narodowi izraelskiemu, który odsunął się od kultu prawdziwego Boga i zaczął czcić fałszywego bożka Baala. Na słowo Eliasza wtedy niebo się zamknęło, przez 3,5 roku nie było deszczu. Potem doszło do wielkiej konfrontacji z prorokami Baala, których było 450 i Eliasz to wygrał. Przekonał cały naród do wiary w jedynego prawdziwego Boga. Można powiedzieć, czuł się superherosem, czuł się silny. Ale kiedy królowa wysłała za nim jakichś tam rzezimieszków i musiał uciekać na pustynię i doświadczył swojego strachu, doświadczył swojej słabości, to się załamał samym sobą, zniechęcił się.
I co wtedy robi Bóg? Bóg wysyła do niego anioła, który go trąca i mówi: ty, Eliasz, wstawaj. Jeszcze masz długą drogę przed sobą, to jeszcze nie jest koniec. Co, Eliaszu? Myślałeś, że jak jesteś superbohaterem, to Pan Bóg się z ciebie cieszy i wszystko jest dobrze, tak? Co, myślisz, że jak jesteś słaby, to Pan Bóg cię już nie kocha? Myślisz, że jak doświadczyłeś swojego strachu, swojej małości, to co, to już nie jesteś prorokiem Pana Boga? Eliasz, spokojnie, wstawaj i jedz. To jest chleb nadziei, przez który Bóg ci mówi, pomimo twojej słabości jesteś kochany. Anioł zaprasza Eliasza do czegoś bardzo trudnego. Do tego, żeby złożył ofiarę ze swojej słabości, to znaczy złożył ofiarę ze swojej pychy, ze swojego egoizmu, bo nam jest łatwo przyjmować to w nas, co jest dobre, to w nas, co wychodzi. My się lubimy szczycić tym, co zrobiliśmy dobrze, w czym jesteśmy lepsi od innych, ale mamy olbrzymi problem, żeby zaakceptować siebie jako ludzi słabych, mylących się, grzesznych. A Bóg ci mówi dzisiaj właśnie to: ja nie potrzebuję twojej mocy, ja nie potrzebuję tego, co możesz mi dać, ale potrzebuję tego, żebyś stanął w prawdzie o tym, kim jesteś. To jest ofiara, która może uruchomić skuteczność Eucharystii w tobie. Wiecie, od czego się zaczyna proces zdrowienia alkoholika? Od tego, że staje w prawdzie. Bo dopóki taki alkoholik mówi sam sobie, nie no, ja nie mam żadnego problemu, to inni mają problem. Albo, no tak, no piję, ale inni też piją. Albo mówi sobie, no w każdej chwili mogę przestać. Przecież jakbym chciał, no to bym już nie pił. Różne takie mechanizmy, które psychologia opisuje, wyparcia, zaprzeczenia. I pije dalej. Dopiero w momencie, kiedy on stanie w prawdzie i powie, straciłem kontrolę nad moim życiem. Nie potrafię sobie poradzić z tym problemem alkoholowym, który mam. Nie radzę sobie. Tylko Bóg może mnie uratować, tylko On ma siłę, żeby mnie z tego wyprowadzić. Wtedy zaczyna się proces zdrowienia. Taki człowiek zaczyna wychodzić z tej choroby alkoholowej. Prawda jest taka, bracia i siostry, że większość z nas nie ma problemu z alkoholem, ale każdy z nas ma problem z czymś. Dla jednego to będzie problem z jego emocjami, że sobie nie radzi, na przykład ze swoim lękiem albo z jakimiś atakami paniki.
Albo dla kogoś to będzie problem, że musi wszystko kontrolować, że żona chce cały czas kontrolować męża, dzieci, wszystkich wokół. Dla kogoś innego to będzie problem z chciwością, dla kogoś to będzie problem z nieczystością, dla kogoś innego to może być problem z takim poczuciem pychy, zarozumialstwa, że on wie lepiej, zawsze musi jego zdanie być na wierzchu. Tyle problemów, ilu ludzi. Ale Bóg dzisiaj mówi każdemu z nas: złóż z tego ofiarę. Stań w prawdzie. Złóż ofiarę ze swojej pychy. To jest cenniejsze niż wszystkie posty, niż wszystkie praktyki pokutne, które mógłbyś podjąć. Bo ja Ciebie kocham, również z tym problemem, który masz. Jesteś dla mnie ważny. Stań w prawdzie o swojej słabości, a ja daję Tobie, tak jak Eliaszowi, chleb nadziei, który Ci mówi, że możesz iść dalej, pomimo swoich problemów. Bo ja Ci dam siłę, żebyś się z nimi zmagał, żebyś się przezwyciężył. Tu nie chodzi o to, żeby akceptować swoją słabość i mówić: no Panie Boże, takiego mnie stworzyłeś, to takiego mnie masz. Ale chodzi o to właśnie, żeby przezwyciężyć w sobie tę pychę, bo ona jest przeszkodą dla Boga, żeby w nas działać. Jeżeli więc nie chcesz być takim drwalem, który ciągle rąbie drzewa wyłączoną piłą, tylko chcesz, można powiedzieć, żyć w sposób radośniejszy, jeżeli chcesz żyć życiem wiecznym, życiem bez lęku, to stań w prawdzie przed Bogiem, prawdzie o twojej słabości również, prawdzie o twoim grzechu, bo Bóg chce ci to wybaczać. I pomimo tego, co zrobiłeś w życiu, być może nawet bardzo złych rzeczy, Bóg nie przestał ciebie kochać i możesz dalej żyć świętością. Możesz już dzisiaj żyć wiecznością, bo Bóg ci ją daje. Pytanie, czy zechcesz. Amen.